Legendę dostałem! Co tu się stało teraz? <gasps> Tepło mnie!
Yy, witam was wszyściutkich na kolejnym odcineczku. A dzisiaj będziemy oczywiście grali sobie jedenasty odcinek z Brawl Starsa, to już będzie, ale to będzie droga do tysiąc pięćset pucharków. I pamiętacie, jak ja na odcinku chyba trzy dni temu zdobyłem tysiąc pucharków? To mamy już prawie tysiąc czterysta, więc nie wiem, czy to nie będzie ostatni odcinek droga do tysiąc pięćset pucharków i potem zrobimy droga do dwa tysiące.
Trzymaj się kciuki pełnego. Wygijały. We wszyscy przegrali oprócz
A możesz mówić Happy'ego?
A H P.
Więc no. I zobaczcie. I tutaj mamy sklep. Zrobiłem. To w ogóle za darmo. Tutaj już nie ma tego chińskiego nowego roku. Nie ma tych stardropów. To się zacięło. Halo, to się zacięło!
tysiąc trzysta na... A w ogóle możecie wbić na streamka. Jutro pięć gemów dostanę.
Aha, bo ja miałem knockout.
Noż kurde i zadymę wziął. Noż
A mać, zadymę wziąłem niechcący. Muszę wam blura... Jezus Maryja, jeszcze Robloxy odpaliłem.
ja pierdzielę, co ja...
Ja mówię wam, chciałem zmienić i zamiast kliknąć zmie zmień ten, zmień mapę, to klikłem zagraj. I zagrałem zadymę i teraz mam czarny ekran. No jednak nie. Muszę w zadymę zagrać, bo... Nie chciałam zadymy, jeszcze coś się z internetem znowu dzieje. I muszę wibrację wyłączyć. Muszę wyłączyć tego, żeby nie było wibracji. Bo to nie chce mi się wycinać. Dobra, jak zaatakuję, to tu się odpa. Ciul! Ciulnia! Ja znowu. Dobra, już jest git. Uch! A! Mój zaraz atakuje! Opił!
Mnie ten internet denerwuje.
No kur... Nie chcę tej mapy! Legendę dostałem! Co tu się stało teraz? Hiperdoładowanie dostałem normalnie. Ja to aż Difienowi aż pokażę. Tego screena zrobię. Ja cię kręcę. W obie ręce legendarnego Stardropa dostałem. Ja wiem. Legendę dostałem.
Zwykłego klikam raz, dwa, trzy i się dalej. Pierwszy raz, żeby ze zwykłego na legendarny. No legendarnego otwieram już drugi lub trzeci raz, no ale... Nie, no nie mogę z tej gry. A w ogóle Difieny gra. Kurde, za... <laughs> Jezus, ja bym kliknął utwórz kod drużynowy. Co tu się stało? Chyba ciało oknem wyleciało, bo ja miałam zrobić takie coś, takie coś. O, starcie w trybie duo, zagram na tym. Bo jeszcze tu nie grałem. A tak, a Difieny już gra w menu. A zaprosimy Difienego. Czy się nie da? O, zaprosiłem. A wy tutaj macie taktyczne cięcie. No to super, to opuszczamy grupę. Dobra, gramy. A ja wziąłem start... A ja wziąłem w trybie duo, ja chciałem solo, solo. Kiedyś taka muzyka była. Solo, solo. Ale ja muszę się wysmarkać.
Skina miałem zmienić i nie zmieniłem. I tu trzeba milion cenz- cenzury dźwiękowej dać. Muszę dźwiękową cenzurę dać. To znaczy te pikanie.
Ja pierdzielę, ile tu jest tych krzaków.
Jestem... Kur... Jeszcze już niechcący.
No kurde, jak mnie to denerwuje!
I znowu mam na całym ekranie. Co to jest? Co to jest?
Tepło mnie!
Halo, bo internet znowu coś szwankuje. Kur... No kur... No ja tu mam... Ciul zginąłem. Eee...
Aha, bo ja wziąłem... Aha.
Ale i tak coiny dostałem. Wartości dlaczego ja nie dostałem? Bo ja wybrałem edytor map. Oczywiście, że wziąłem edytor map. Weźmiemy solo solo i gra. Tam dwudziestej drugiej trzydzieści. Jak, jakby to przed... No bo ten internet mnie już denerwuje!
To nawet było bić.
A ja mam deszcz monet i muszę skina zmienić, bo mnie zabili.
Nie może się doczekać ile teraz minut. No i weź najlepszego. Ej, jaki on fajny.
Bo ja tu coś odblokowałem. Super A. Wyładowanie, patrz co ja odblokowałem.
Ej, bo Łukasz, on jest najlepszy prawie w tej grze,
Nie wiem. Najlepszy to jest ten kotek. O.
który ma Pawełkowy
Pawełkowy nie, tylko Difieny.
Tifieny. O wiesz, oni nawet tam dodali Paweł.
Mhm. Nie, ja już komentarza nawet nie zostawiam na to.
Bo wiesz, była skończona w święta. A grałeś w nią? Grałeś?
Jak mi ten internet z ekranu zniknie?
A grałeś w nią? I widziałeś, że jest choinka?
Najpierw to jak mi się ping milion.
Ale daj mi powiedzieć, a grałeś w moją grę? No i możesz powiedzieć, że...
Super!
A jednak wygrałem.
Łukasz, ty... A teraz mogę powiedzieć?
I ja idę montować i mnie denerwują te pingi.
No to czy grałeś w moją grę, kiedy były święta?
Idź powiedz babci, żeby...
A internet. Przyspieszyć Łukaszowi internet?
A co to jest za jedynka?
Powiedziałam, że przyspieszy internet.
Ile mani?
Ło, ma... Ej! Ty
Zostaw like, subik, ja idę montować, idę zrobić chleb z ketchupem, więc to jest na tyle, więc pa pa.